Elo, witam was w kolejnym odcinku, już w drugim z normalnego survivala z kuzynem.
Dokładnie. Normalny survival.
Tak, tak.
Musimy na początek domek sobie tu wybudować.
Siema, jestem tu, jestem. U.
Okej. No, jesteś, jesteś. Czekaj, ja ci dam trochę. Ja tu nazbierałem sporo. Proszę bardzo, o.
Ło, ło.
Trzeba na początku te deski to trochę...
Dwa? Dostałem dwa. O, sześćdziesiąt cztery, ło!
No. Czekaj, trzeba tu ładnie zrobić, bo te deski to mi się nie podobają bardzo. Ja bym to zamienił. Ups, może to jednak to zrobimy. Tu co się stało? Jakieś mam...
Co?
Pod serduszkami mam takie, u, nie wiem co się stało. <clears throat> Nie wiem co to w ogóle jest.
Co?
Nie mam pojęcia. Taki pasek długi, złoty. Dużo jakichś takich. Nie mam zielonego pojęcia co to jest. Taki, rozumiesz, złote, kurde, serca, czy co to jest w ogóle?
Ej!
Co się tam dzieje?
Co jest? Nie wiem, creeper wybuchł.
Dobra, mm, chwila. Chyba tu, o, kurde, coś mnie... Czemu ty mnie zrzuciłeś? To ty, widziałem, że to ty.
Nie, ja nie.
Ej, no nie fajnie, no jak tak można? Ktoś mnie zrzucił.
Ja sobie idę od ciebie, ja idę zbudować swój domek.
No to idź.
Ej, zobacz co tu jest.
Teraz zbierać.
Idź do, idź do siebie tam.
Dobra. Idę tam. Coś mi jeszcze robił, kurde. W takim razie
To nie ja.
trzy. Trzy klatki wysokości. Dobra, będzie fajnie. Myk. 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 Kurde, no coś mnie zrzuciło znowu, no nie wytrzymam. Dobra. Mm. Mnie cały czas rzuca, ale mnie to nie obchodzi. Dwa, trzy, cztery. Dobra, tu trzeba zniszczyć. Też takie w skale to i fajne jest.
Hmm. Co się stało? Nie wiem, skąd się tu bedrock wziął w ogóle. Ale no nieważne. Gdzie ty żeś tam uciekł w ogóle? Bo ja tu planuję, kurde, zrobić domek. A ty uciekłeś.
No bo ja idę swój domek zbudować.
Co jest?
Co?
Nie wiem, przeteleportowało mnie. Jakieś mam lagi chyba z internetem problemy znowu, nie wiem.
No bo ty miałeś wymieniany, no.
No ale no...
Może. Lagi z...
Aj.
Ale jak lagi?
No i znowu, ja no... Nie wiem. Teleportuje mnie. Bo cofa.
Jak cię teleportuje?
No nie wiem, idę, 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 nagle mnie cyk cofnęło. Dobra, nieważne. To są moje itemy, no. O, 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 o. Itemeczki. Coś mi... Dobra. Dobra, o nie. Coś mnie, kurde. I coś tu kopie, piasek. Co się dzieje? Nie! Co się stało? Creeperów tyle. Ja, kurde, no i znowu jakieś. Uciekam, uciekam. Nie, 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 nie. Nie, no skąd się te creepery wzięły? Przecież to jest jakieś nienormalne. Skąd się te creepery biorą? Chodź. Pomóż mi zniszczyć te creepery, rozwalić.
Zaraz. Ja w ogóle jestem na innej wyspie.
<coughs> O Jezu, co to? Skąd tu się smok wziął? Wawelski, kurde, taki olbrzymi. Ale smok. Ale on nie lata, tylko tak w miejscu stoi. I zniknął. To jakiś, kurde, smok Enderman. Się teleportuje. Ty, nade... O kurde. Jaki on jest duży, ale... Może mnie nie, może mnie nie zje. Mam nadzieję. Jeszcze najgorsze, że drewna nie mam, żeby to dokończyć budować domek. Gdzie to drewno, kurde? Jest gdzieś to drewno. Nie widzę go nigdzie. O jeny. Gdzie to drewno jest?
O kurde, smok mi zjada dom. Rozwa... Rozwala mi dom. Co za smok? Nie, ja go idę zatłuc. Taki... Nie rusza, to go zatłukę. Żeby mnie nie zabił. W sumie jak go walnę, to się może wkurzyć. Dobra, idę go na... Palę go na łeb. Chodź tu. Co? Ale mnie odepchnął skubany. Nie, on jest tam... Ale ja...
Słabo cię słyszę!
Nie. To jest ten bo... Chwila. Nie jest ten...
Głośniej mów!
To nie jest ten... Bo... To jest jakiś ten... Boss. Ui... Jak on... Ja nie wiem, jak się go...
Wither?
Wither, jak... Kurde. Nie wiem, co to jest do końca. Skubany. Co się tu dzieje? Smok nawala... Ten nawala smoka, oni się biją! Oni się biją! Creepery! Co tu? Wojna jest. Wojna, po prostu jak...
Co?
No i jeszcze co, ciągle mnie... Nie wiem. Umieram cały czas, no. Cały czas umieram.
A ja se dom buduję spokojnie.
Idę tam. O, już wiem, gdzie oni są, dobra. Chodź tu, bo tu musisz to zobaczyć, co tu się dzieje.
A ja se dom buduję.
Ten się, jeden się z drugim nawala. Smoka na, nawala ten. Wither. Jak on tam ma.
Chcesz zobaczyć mój dom?
Wiesz co ja chcę zobaczyć? Nic. Ja chcę zobaczyć, jak ten go zabija. O ja. Jak ja go walnę na, na łeb. Czekaj. Ale będzie śmieszne. I myk, frajer. O, ale się wkurzył. O kurde. We mnie, nie, nie. On we mnie teraz. Bez zbroi, bez miecza. Łapą go. A, goni mnie! Nie, goni mnie, to nie.
To chodź do mojego domu się skryć.
Ale gdzie ty jesteś?
Czekaj. Już do ciebie idę. Ej, czemu słyszę głos smoka?
Walnąłem go i on się skubany mnie ten uczepił.
To chodź, ja jestem przy twojej bazie. O, ty, żeś tutaj smoka wziął?
No ale nie, on przyleciał skądś, z jaskini wyleciał, to krakowski.
No chodź, chodź, chodź.
Kurde, jak mnie od, od, od... Ale mnie
O, tutaj chodź. Chodź, za mną.
Szybko, no.
Czekaj, bo gram na touchpadzie i ten.
Uciekamy stąd.
Tutaj. Idziesz?
No. Gdzie?
No i tu.
Gdzie jest twoja chałupa niby? Żeś budował tyle.
No nie wiem, gdzieś zgubiłem. Gdzieś tu. Pod ziemią.
Zgubiłeś? Kurde.
O tu, tu.
O, ale ja tam ja, ja mam mało zdrowia, czekaj, muszę tam. Dobra. Ale no, no taki to.
Kto już napisał? Q A, co za P, E, O, D, U, L, E, O.
Taka.
Co ja napisałeś?
Ja nic nie napisałem, co ty mnie tu robisz?
Napisałeś!
To nie ja.
Ja idę chować się.
Taka prowizorka, no i nic, a, i spadłem. A, ta jaskinia. Ojeny. Eee, już jest zachód słońca, nic nie widzę kompletnie. Bo jasno jest. Wiesz co, te survivale to głupie są. Jakieś nienormalne. Smok tu jest. Ale ten smok nawala. Jak do niego podejdę, to on mnie... Smok endu.
To Wither, o nie!
Mnie zabił. Ty, on tu jest, ale on głowami strzela.
Ej, chodź!
Ja go nawalał, skubańca. Na łeb go! O nie, jeszcze mnie lagu. Co się dzieje? Nawet nie dotykam klawiatury. Ale jaja. Kopię. Jestem w kurde. Nie, jak to się nazywa? Normalnie drugie życie, tylko że krecie życie mam. Widzę, jak kret kopie.
Co?
Jest taka, jak to się nazywa? Reinkarnacja. Normalnie z-, zginąłem i wcieliłem się teraz w postać kreta, który kopie pod ziemią, no kurde, no.
<laughs> Jak to?
Jeszcze nawet nie wiem, ja nie wiem co, ja nic nie widzę, no. Gdzie ja jestem?
Poczekaj, już do ciebie idę.
Nic nie widzę, nie wiem co się... I zaraz umrę, bo już mi tlenu brakuje.
To wypłyń.
Nic nie widzę.
O, gracz utonął.
O rany, znowu coś, nie wiem, nic nie widzę, gdzie ja jestem.
Świeczki pływają na dole!
Jest, coś się... O! Studnia to jest. Dobra. Taki labirynt wodny jakiś. Ale jaja, ty.
Co?
Dobra, spróbuję. Diaksy! O, diamenty! Nie mogę tu wejść. Ej, co się dzieje? Nie mogę tu wejść.
Ej, bo mam mało baterii. Widzimy się zaraz. Co jest? Także już jestem, musiałem laptopa podłączyć. Dobrze, że się ładuje. Ym, no i... Gdzie ty w ogóle jesteś?
Mm, no, nie wiem. Ty!
Nie wiesz?
Diamenty. Ja.
Czemu jesteś na kreatywnym?
Nie wiem, bo coś mi się zepsuło, czekaj.
No.
Diamenty znalazłem, no nie wierzę. Ale ja, jakbym miał tylko...
To je wykop! Może.
Jakbym miał kilof taki potężny.
No to zrób.
Mm.
Lol.
Ale nie mam, muszę mieć materiały. Czekaj, a może mam. Jakbym miał materiały, to bym zrobił, kurde. Potrzebuję ten żelaza, tylko potrze-, jedyne co mi potrzebne to drewno. Masz jakieś drewno? Rzuć mi z dziesięć drewna i mi wystarczy.
Okej, zaraz.
Nie wiem, bo tu jest tyle diamentów. dziesięć drewna potrzebuję.
A nie masz kilofu?
O, jest, jest, znalazłem, dobra. Ale jaja, dia-, ty, ale one znikają.
Co, kret do ciebie przyszedł?
Dobra, ty. No jakiś kret zjadł, te krety to jakiś, kurde, nie wiem, zjadają jeszcze mi ten. Ty weź mi tu, daj mi ten parę drewna, bo potrzebuję.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Jak to pod ziemią?
Gdzie?
Głęboko.
Aha. Wytłumaczenie, kurde.
Potrzebuję drewna. Ale takie dwa diaksy na start to jest naprawdę świetna sprawa, kurde.
Masz dwa diaksy?
No, zdążyłem wykopać przed tym, zanim ten kret mnie, kurde. Na szczęście muszę stąd jak najszybciej uciec, żeby teraz mnie nie zabił. No nie, coś mnie... Kurde! Nie!
Co? A mnie też krety biły.
Coś mnie bije! Nie! Ten kret!
Ja dwa diamenty, ja nie chcę. Przecież to jest dwa diamenty.
Ej, diamenty są za tobą.
Nie wiem, uciekam. Uciekam.
Diamenty za tobą!
Gdzie?
No tam!
O, rzeczywiście. O ja. Ty, ale to jest... Te kre... Nie wiem, uciekam, bo te kret...
Diamenty za tobą!
Kret zjada te diamenty, ja uciekam.
Nieprawda! Mi nie zjada! No. No chodź!
Ja uciekłem stamtąd. Szukam innych diamentów, bo tam są krety. O jeny. Szukam innych. Ale fajne, to są takie fajne jaskinie.
Diamenty za tobą!
Czekaj.
No za tobą!
Lapis. Dobra.
Ej, prawy przy- przycisk. O.
Wow.
Co?
Ja... Ile tu jest diaksów? Tylko że tu jest lawa, ale spróbuję to zrobić tak, żeby... Kurde, uciekam. Uciekam.
<laughs> Widzimy się zaraz!
To jest... Ty, daj mi trochę drewna.
Dobrze, już jestem. Diamenty za tobą!
Ale ja potrzebuję drewno.
Diamenty za tobą!
Gdzie? Bo nie widzę.
No tu.
O jest, rzeczywiście. Ale te krety, kurde. Trzeba stąd uciekać. Ty! Co nie? Ja się poddaję. Kret mi zjadł cały ekwipunek. Kret mi zjadł. Nie wierzę. Ja w to nie wierzę po prostu. Grać tyle, żeby kurde. Nie, już był najlepszy start na świecie. A już tyle diaksów. Takie rzeczy i jakiś... Czy to kret, jakieś krety podziemne, nie wiadomo co to jest.
Ej, wróć tam, gdzie byłeś. Tam, gdzie byłeś.
O, o widzę tu diamenty.
Nie tam, nie tam!
Bloki. Skąd tu się... Bloki też są? Kurde, ale... Ale jaja. Odkryłem jakąś kopalnię magiczną, tylko że pewnie...
Jaką?
Pewnie z kretami oczywiście. Ale diament... Nie wiem...
Jakimi kretami?
Ja nie... Ty, jeszcze kilof tu był. O ja.
Jak masz diamenty, to kop.
Ale jaja. Kopię.
Co?
Kopię diamenty. Znaczy bloki.
Kilof przeklęty.
O ja, ale można se... Ile dia... O ja, ile diaksów. Ale jeszcze jeden to jest dziewięć.
Ale fajnie, dobra, jeszcze jakby crafting tu był. No nie, wiedziałem, że to, to był. To są dwa ta...
Dobrze, to by było na tyle. Do widzenia. Jeszcze dzisiaj będzie odcinek minigierek i...
Krety to...
No. Także do widzenia!
Krety to wszystko planują.
Co?
Już nic.
Pożegnaj się i powiedz, ile ma być lajków w górę. I w ile czasu?
Tyle, ile tu kret mi zabrał diamentów.
Ile lajków w górę, w ile czasu?
Dziewięć.
W ile?
W dziewięć dni.
Dobrze. Jeżeli tak zrobicie, to... To co? To sram do wiadra. Ale dobra, nara. Będzie jeszcze odcinek z minigierek. Do widzenia.